Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Witam Was w towarzystwie drzewka pomarańczowego, niewielkiego i jaśminu, który kupiłam całkiem niedawno, to chyba jakoś proroczo. To jest ten jaśmin. No na razie ma jeszcze pąki, nie kwitnie, bo właśnie te dwie nuty będą w perfumach, które chcę Wam dzisiaj pokazać. Nuty bardzo szczególne, bardzo wyraziste, takie, które, no, można powiedzieć, zbudowały współczesne perfumiarstwo, a jednocześnie są to nuty podane w taki sposób, że podoba się wszystkim, spodoba się miłośnikom nut kwiatowych, spodoba się miłośnikom nut takich współczesnych, rześkich, świeżych, a nawet miłośnikom nut owocowych, bo przyznam szczerze, kiedy testowałam te perfumy pierwszy raz w perfumerii, to takie miałam wrażenie, że to taki ładny, owocowy, energetyczny, wakacyjny koktajl. A może po prostu taki bardziej wiosenny, do landrynkowej sukienki. No, to już mówię, o jakie perfumy chodzi. Marka Yves Rocher zrobiła kolejną edycję perfum, które już są od roku 2020 na rynku, Mon Rouge w edycji Bloom in Love. Tutaj widzicie za mną taki napis, no właśnie takie przesłanie towarzyszy tym perfumom. I już widać po kolorystyce, że ono jest takie pozytywne i bardzo, bardzo energetyczne. To nie są jakieś subtelne, eleganckie pastele, które też mogą być pozytywne, tylko jest tutaj intensywny róż, pomarańczowy i coś tu do tego wszystko zestawione. No właściwie ten róż to taki bardziej już oranż nawet. No bardzo ciekawe klimaty. No więc ta Mon Rouge, czyli moja czerwień, to nawet to jest taka czerwień właśnie szczególna, bo to jest ta wersja podstawowa. I wydaje mi się, to zresztą był trend ostatniego roku, że to jest jeszcze ciekawszy flanker od tej bardzo ciekawej wersji podstawowej. Nawet tak się zastanawiałam, czy nie nazwać tych perfum w ten sposób perfumy doskonałe. Naprawdę, jeśli miałabym jakieś nagrody przyznawać, byłby to typu doskonałość, byłby to jeden z pretendentów, ponieważ ma to wszystko, co perfumy powinny mieć. Jest to zapach ładny, o czym często producenci perfum zapominają, oferując nam jakieś artystyczne dzieło, bo rzeczywiście, co można do pewnego stopnia zrozumieć, bo te takie trudniejsze akordy są wdzięczniejsze, ładniej się rozwijają, ale potrzebujemy też perfum ładnych. Perfum, które nie budzą kontrowersji, które się mogą wszystkim podobać. To są właśnie takie perfumy. Naturalnych składników zbudowane, o czym producent z dumą mówi i co podkreśla. Perfumy jeszcze do tego w przystępnej cenie, to już mówię za pamięci, bo one w tej chwili są w jakiejś tam promocji, chyba nawet minus 50%.
No i jeszcze do tego wszystkiego zawierają to, o czym Yves Rocher mówi właściwie od początku swojego powstania, czyli o tym ukłonie w stronę natury, w stronę przyrody, szacunku do roślin, do drzew, do planety. No i do tej pory tego typu perfumy były po prostu pakowane w zielony kartonik, był jakiś napis odwołujący się do natury. Nuty były takie, powiedzmy, bardziej wyciszone, zielono-herbaciano-drzewne. No i tak wyglądały do tej pory te klimaty dedykowane czy tworzone z myślą o tych miłośnikach natury. Tu mamy perfumy, tak, wspomniany neroli, wspomniany jaśmin, jeszcze bergamotka w nucie głowy. No i te wszystkie kwestie związane z recyklingiem. Stąd być może flakonik może się Wam wydać troszeczkę inny, korek może się wydawać taki jednak odstający od tego, co było do tej pory, ale patrzcie do przodu, nie na to, co było. Myślę, że właśnie tego typu tworzywa, które, jak podkreśla producent, są już tworzywami przerobionymi i same nadają się też do przerobienia. Tak szkło, jak i korek, a nawet kartonik. Nie, nie, co do kartonika się zagalopowałam. Kartonik jest z kolei z drewna, z lasów, które są w sposób, chyba tak to jest napisane, odpowiedzialny, prowadzone. Krótko mówiąc, ładny, energetyczny koktajl, zrobiony troszeczkę inaczej niż to było do tej pory, bo perfumy z nutą neroli, nie wiem, czy pamiętacie mój film na kanale o tej nucie, który jest bardzo popularny i lubiany, więc myślę, że ta nuta jest bardzo popularna i lubiana, który był przeglądem perfum z tą nutą. To zwykle były perfumy w takiej kolorystyce, jeśli chodzi o estetykę opakowania, utrzymane w takiej kolorystyce neutralnej, nawiązującej do koloru kwiatu pomarańcza. Tutaj mamy coś takiego. To jest nowe spojrzenie na zapach. To jest zabieg, który często się sprawdza, jeśli chodzi o robienie perfum. Mianowicie proponuje się nutę, która jest już oswojona, ale w zupełnie innej oprawie kolorystycznej. Angel miał taki, to był taki właśnie zamysł, taki koncept, żeby bardzo orientalne perfumy podać w czymś niebieskim. Więc tutaj kwiat pomarańczy de facto, bo neroli jest kwiatem pomarańczy. Odsyłam Was do filmu o perfumach neroli, podlinkuję. To jest kwiat gorzkiej pomarańczy. No podany właśnie w taki koralowo-różowy, pomarańczowy sposób. Sama nie wiem, czy nie zdecyduję się na kupno jakichś dodatków w tym kolorze, bo chyba ci wszyscy miłośnicy, twórcy trendów, łapacze trendów, czy ludzie, którzy określają, co nam się będzie podobało, chyba już wiedzą, że potrzebujemy takiego doładowania energetycznego, jednocześnie czegoś bezproblemowego, Czegoś, co nie jest trudne, co jest po prostu ładne. Znajdziecie takie propozycje już właśnie chodząc po galeriach, gdzie skończyły się właśnie wyprzedaże, zaczęły się już nowe wystawy. Pokazywałam Wam na Instagramie zdjęcia z H&M-u. No to tam, to pomarańczowo-różowych kolorów jest sporo. Wydaje mi się, że i w Saint Laurent ten bardzo szczególny zestaw kolorystyczny propagował całkiem skutecznie, zresztą fuksja to jego kolor. No tutaj ta fuksja może tak się nie pojawia, ale ona się pojawi właśnie gdzieś tam w przestrzeni publicznej. Także Mon Rouge Bloom in Love to jest tłumaczone zakwitnij miłością. Zatem macie perfumy i na wiosnę, i na walentynki w jednym. Jak wspomniałam, jak upolujecie, to jeszcze w całkiem niezłej cenie. Perfumy zrobiła perfumiarz, która jest młodą osobą. Nie widziałam, Fragrantica podaje, że już ma jakiś tam dorobek, ale nie widziałam jakichś takich perfum szczególnie znanych w jej wykonaniu, ale myślę, że jeszcze usłyszymy. Caroline Dumeur, Caroline Dumur, taka pisownia, młoda osoba, zaproponowała właśnie coś takiego, takie perfumy radosne, młodzieńcze. No a marka Yves Rocher to wszystko opakowała i podała w taki sposób właśnie bardzo taki, którego potrzebujemy. Ja testowałam te perfumy, miałam już z nimi przygodę, no chyba tak z kilka tygodni temu. Testowałam je zaraz po testach w sklepie z odzieżą, gdzie testowałam perfumy Zara. Szczególnie te dla Jo Malone, one takie są trochę trudniejsze, więc gdzieś tam na jednym nadgarstku miałam ten dzwoneczek od Jo Malone, na drugim jeszcze jakieś inne perfumy, no one ładne są bardzo i rozwijają się w taki sposób szczególny i taki to analizuję, no tak, tu pachną tak, za chwilę będzie tak, no i przechodząc obok salonu Yves Rochera, jak pamiętacie, byłam właśnie w trakcie tych poszukiwań perfum na urodziny, no, z różnych ofert, także z tej marki, no i tu pytając o perfumy, pani powiedziała, to proszę przetestować nowość wiosenną. No tak zobaczyłam kolor, zobaczyłam opakowanie. Oczywiście pamiętam wersję podstawową Mon Rouge. Powiem szczerze, to są perfumy w mojej opinii kompletnie niedocenione. Mam nadzieję, że się dobrze sprzedają, bo teraz z tą sprzedażą to jest troszeczkę inaczej. Nie można ich znaleźć w rankingu Sephory, no bo oni mają własną formę sprzedaży, więc mam nadzieję, że się sprzedaje, bo zasługuje na to. Ale no uznałam tak, że kolory trochę nie moje. Ja lubię coś takiego poważnego, dystyngowanego. No ale urzekły mnie i oczarowały właśnie w kontraście z tymi trudniejszymi perfumami Jo Malone. Nie wiem, jak to jest, lubię też trudne perfumy, lubię też perfumy, które wymagają od nas trochę cierpliwości, ale myślę, że wiosną zawsze sprawdzają się takie perfumy po prostu. No zobaczcie, to jest bardzo solidne. Już Narciso Rodriguez też wprowadził takie właśnie nowe rozwiązania, jeśli chodzi o flakony, więc myślę, że to będzie taki trend.
No ale wracając do wiosennych zapachów walentynkowych, no to jest ten jedyny moment, kiedy takie perfumy pachną lepiej, chociaż wydaje mi się, że one będą pachniały dobrze i wiosną, i latem. Czekam na to, jak to neroli się rozwinie w takie suche, upalne dni, bo na razie to jest sama radość we flakonie. Nie wiem, czy znaliście, czy używaliście, czy znacie tą wcześniejszą wersję Mon Rouge, która też jest doskonała. Tutaj mamy takie ciekawe nuty, tu jest jakby bogatsza kompozycja, tu jest śliwka, tu jest czarna porzeczka, tu jest irys, paczula, ładnie rozwijające się perfum. No a właśnie, co jeszcze warto wskazać, tu jest bardzo dużo składników naturalnych. No i te perfumy się długo utrzymują, ładnie się rozwijają, także mają te wszystkie właściwości perfum, prawdziwych perfum dobrej jakości, które nie robią jakichś takich niemiłych niespodzianek, że na przykład nagle znikają, nie pachną na naszej skórze. Także myślę, że tutaj warto się pochylić nad tymi perfumami, powąchać, potestować, no i może dać się ponieść temu optymizmowi, który idzie do nas już nie tylko z wystaw, ale też z magazynów, z pierwszych stron tych pism, które lansują modę, no, nowe trendy. Także jeśli zobaczycie Twój styl, jeśli zobaczycie Elle, zobaczycie, że tam jest właśnie ta kolorystyka bardzo, bardzo radosna. No i ten trend ekologiczny na przykład w Elle jest bardzo widoczny, także myślę, że to nie jest jednorazowa moda, tu już będzie, wydaje mi się, taki nowy kierunek. To wielu producentów, właśnie z Chanel, którą tu widzicie za mną, też kiedy prezentowała tą premierę limitowanej edycji na stolecie perfum, dużo właśnie mówiono o tym, że to szkło jest szkłem z recyklingu. Bardzo dbano o to, żeby ono miało ten krystaliczny efekt przeźroczystości, a jednocześnie, żeby to było z zasobów odzyskiwanych. No, jak widzicie, co zawsze Wam mówię, to już chyba widać jak na dłoni, że perfumy to jest coś więcej niż zapach, coś więcej niż chemia, na pewno nie kosmetyki, trochę okolice mody, trochę stylu życia. Tu jest też troszeczkę tej ideologii, takiej pozytywnej. Ta akurat jest godna polecenia. To by było na tyle mojej opowieści o optymistycznych, bardzo godnych polecenia perfumach, chyba perfumach idealnych. Potestujcie, jeśli znacie tą wcześniejszą edycję Mon Rouge, macie jakieś z nimi doświadczenia, tutaj dajcie znać, jak się nosiły. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!